No to co? Święta, święta. I po świętach, co nie? No, y, co nie, właśnie. Ale w sumie tak trzeba żyć, święta cały rok, no takie coś to, to ja rozumiem. Y, nie krępujcie się, y, proszę. <laughs> Proszę. Czołem, drużyna, tu Pencz, witam wszystkich w moim retrokącie i w kolejnym odcinku, w którym zrobimy unbox świątecznej paczki delikatnie po terminie i po czasie. Znaczy, Kiełasek paczkę przesłał przed świętami, ale Pencz ma czas, no i <laughs> taki tego efekt końcowy. Ale co się odwlecze, to i tak spać nie da. A łapy to same po nóż sięgają. Więc otwieramy paczkę dziś, na co serdecznie zapraszam. I pamiętaj, nie bądź sknera, może i po świętach, ale komentarz, sub i łapka już teraz. Dobra, słuchajcie, generalnie plan jest taki, że Kiełas przysłał w tej paczce rzeczy i dla mnie, i dla młodego. Nie wiem, czy dla Agnieszki <laughs> będą chyba nie. Dziś to sobie rozpakujemy, powyciągam po kolei, bo w paczce są mniejsze paczki i tak standard w sumie dla Kiełasa. Dobra, zaczerpnijmy dłonią, co na wierzchu to wyciągnę, a co nie to za chwilę. I domniemam, że to jest dla mojego młodego Minecraft yy, i to jest Lego, Lego Minecraft, czyli figurki z Minecrafta. Generalnie mój młody troszeczkę Minecrafta też zaczyna, że tak powiem, wchodzić w te uniwersum i na pewno mu się to spodoba. Także to jest dla mojego młodego, niniejszym, tak to klasyfikuję, chyba że dla mnie, ale chyba nie. Także no, dziękuję Kiełas. Dziękuję bardzo. Fan number one dla mojego młodego. Olo, jak oglądasz, to dla ciebie. Proszę bardzo, mamy naklejeczki świąteczne. No, y, a nie, kolorowanki świąteczne, Penchard się pomylił. Mamy kolorowanki. Nie pomylił, nie pomylił. Naklejki też są, proszę bardzo. Nie pomylił się. Fakt dla dzieci. Bardzo fajna rzecz. Kolorowanki. Ostatnio ma fazę na kolorowanie mój młody, także będzie sobie kolorował. Jest masa naklejek, masa bombek do kolorowania. Dzięki Kiełas bardzo. Na pewno mu się spodoba. Olo, drugi fan dla ciebie. Dziękuję bardzo. Ten to z takich luzem. A propos tych takich luzem, takie coś. I to wydaje mi się, że to jest podkładka Super Mario, podkładka jakby śniadaniowa, bo tutaj można obciąć. Czekajcie, bo to jest instrukcja. Tak, chyba to jest podkładka śniadaniowa, ale jaka fajna. Ej, Mario. Oczywiście on Kirby i oczywiście on Mario. Generalnie troszeczkę tego się zbiera, nie? Będzie zadowolony na pewno. Także Olo, dla ciebie kolejna rzecz. Luigi, Mario i Princess Peach i Toad. Na pewno mu się to spodoba, powiem ci szczerze. No, będzie w niebo wzięty. Już widzę te śniadania, te płatki, te mleko rozlane na tym. Tu mamy taką torbę. W torbie, oczywiście jak widać świąteczna. W torbie, powiem tylko tak na szybkiego. O, słodycze. O, o, słod słodycze. O, jeszcze więcej słodyczy. Ja pindole. Będziemy wszyscy bardzo... Młody na, będzie, młody na pewno będzie zadowolony, słuchaj, bo dla niego takie rzeczy to są, wiesz, bo, no dobrze, <laughs> dziękuję bardzo. Słodyczy to ostatnimi czasy mamy, przewalam się w domu, ale nic się nie zmarnuje. Nie przejmuj się, przerobimy. Przerobimy, w cycki pójdzie. Mi. Mamy pudełko takie, w pudełku domniemam są dyskietki, ale zaraz sobie to sprawdzimy, gdzie w tym koło tego mikrofonu. Dyskietki, takie pudełko, będę za chwilę to otwierał. Mamy takie pudełeczko, taki zwitek, Pencz, to jest chyba do mnie, na pewno do mnie, także takie coś. Za chwilę sobie to otworzymy, pokażę wam tutaj przed kamerą. I, na, i naj, największe dla Ola znowu, Olek. Czy młodzież przodem? Młodzież przodem puścimy, dobra, robię troszeczkę porządku, za chwilę otworzę to i będę pokazywał po kolei. To jest dobry plan. Jedyny słuszny, inaczej to by nie przeszło inaczej, nie? Słuchajcie, <clears throat> a więc y, jest tak, ja mu nie mogę tego pokazać, bo generalnie święty Mikołaj istnieje. Taka paczka, Haribo, ja lubię, ja, jak ja lubię, jak ja lubię misie. Haribo, Xmas Mix, Xmas Mix, taka paczka słodyczy. Dobrze, dalej. Słuchawki Super Mario? Słuchawki with zip case. Słuchawki Super Mario, a tu jest opakowanie na słuchawki. <laughs> Jo. Dobra, powiem wam tak. Ja tą paczkę rozpakowuję, powiem wam zdradzę sekret. Przed świętami, dokładnie chwilę przed świętami. Wiedziałem, że nie zdążę z tym się wyrobić, żeby to na święto opublikować. Dlatego zapowiedziałem, że to jest przed świętami. Że po świętach tą paczkę, to jest przed świętami, on tu dostanie na prezent. Od Mikołaja. Kiełas, jesteś Mikołajem. Dalej. Ja pindole. Figurka Super Mario, człowieku, ale fajne. No przecież będzie w niebo wzięty, nie? Rozumiesz, jeszcze raz, ja nie mogę z nim tego odcinka oglądać, przykro mi, ale będzie w niebo wzięty. Dziękuję ci, Mikołaju Kiełas. <laughs> Tobie i twojej żonie w sumie? Bo to pewnie od was, nie? Mamy Joe Bidena od Super Mario, znaczy nie od Super, a może od Super Mario? Bidon Super Mario, o, taki obidonik. Wiecie na co to będzie, nie? To będzie na rower, bo generalnie dostaję, cholera, Święty Mikołaj istnieje, co ty gadasz? Dobra, nic nie dostaję, przepraszam. Rower. Nie będę z nim oglądał, rower dostaję od Mikołaja i będzie miał bidon do roweru. O, mamy komiks Święta na wesoło. Gigant poleca ekstra Święta na wesoło, czyli domniemam, mamy komiks. Zobaczcie, to jest komiks, komiks, w którym mamy dużo różnych takich zbiór, takich bajek różnych, jak Donald na przykład, zbiór opowieści. Mamy typowa kreska taka Disneyow, Disneyowska, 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 Disneyowska kreska taka, takie coś, słuchajcie, bardzo fajna rzecz, Kiełas, dzięki bardzo. On jeszcze tak komiksami nie za bardzo się interesuje, ale na pewno mu się to spodoba. Mi się podoba, nie? To, ale to nie dla mnie. Super fajne, zaginiony prezent, ten kto daje i odbiera, ten się w piekle poniewiera. Spóźniona korespondencja, zbiór bajek Disneya. Dobra, lecimy dalej, bo troszeczkę tego jest. Ostatnia rzecz dla mojego młodego. Tadam. Super ma... Kupa. To jest kupa. Kupa. Bowser. Kupa. Sam jesteś kupa. Nie, to jest albo kupa, albo Bowser. Takie dziwne, nie? Bowser, Lego. Lego Bowser. All right. I to jest po prostu Bowser w samochodzie. Lego. Człowieku. No to Bowser. Okej. Wiem, co będę robił. Będę układał Lego. Dawno tego nie robiłem, to będę Lego układał. Dzięki. <laughs> E, dzięki Kiełas. Masakra. Będziemy układać Lego. Będziemy już, będziemy. Ja będę układał. Znaczy on układa ze mną Lego. Lubi układać Lego. To znaczy ja mu mówię w instrukcji, co ma układać po kolei, a on tylko te klocki, wybieramy klocki z kubki, później on to szczepia do kupy, nie? Układamy razem Lego po prostu. Dobra, otwieram teraz tą paczkę mniejszą. Zobaczymy, co tam jest. Tak, słuchajcie, domyślałem się i jest, mam rację. To jest pudełko z dyskietkami. Super fajne, ale powiem wam, o co tu chodzi, bo o tym już Kiełas mi pisał. Także ja to po części wiem, bo generalnie ten unbox leci przed unboxem chyba, nie wiem, bo tego unboxa, który był wcześniej od Kiełasa, jeszcze nie opublikowałem, nie wiem, zobaczę. W każdym razie trzy dyskietki, tak, dysk jeden, off trzy, jeden, off trzy, dwa, off trzy do gry Aladdin. Proszę bardzo. Trzy dyskietki do gry Aladdin. Po co ci dyskietki do gry Aladdin? O, już pokazuję już, po co mi dyskietki do gry Aladdin. Bo mam pudełko.
Z grą Aladdin. A to są dyskietki do gry Aladdin. Wcześniej Kiełas znalazł samo pudełko, a bez dyskietek, ale znalazł też dyskietki, także są dyskietki do gry Aladdin na Amigę. Jeszcze poszukuję tylko instrukcji. Pierwsza klasa, powiem ci, taki komplecik. Co ma, co, co mam zrobić teraz z tym? Taki komplecik jest pierwsza klasa. Muszę pamiętać, żeby trzymać z dala od mikrofonu, bo to nie są rzeczy od, odporne na ten. Naprawdę w fajnym stanie są. Dobra, nie oglądam reszty. Muszę włożyć to później do pudełka, te dyskietki i no, żeby był komplet oczywiście. Na razie tam na półkę niech sobie leżą, ale dzięki tobie, Kiełas, że, że znalazłeś te dyskietki i mi, o mnie pomyślałeś, że mnie przysłałeś. Super, cieszę się bardzo. No i mamy jeszcze dyskietki w środku. No cóż, mamy dyskietkę D D taką, dyskietkę D D taką, dyskietkę D D, dyskietki D D, ale mamy też dyskietki H D, sterowniki sta-, stare pecetowe, Installation Disk Windows trzy jeden, o panie. Paczka dyskietek po prostu. Ciekawe, czy to jest Windows dziewięć pięć, ciekawe, czy to jest jeszcze na tym Windows dziewięć pięć, czy coś innego. Co to są za dyskietki? Czy to są amigowe, czy to są już te, czy to są pecetowe jeszcze? Czy jest instalator Windowsa dziewięć pięć? Także taka paczka dyskietek, też w kolorze typowo Mario troszeczkę. Dziękuję bardzo, Kiełas, za dyskietki. Super, pierwsza klasa. Dobra, i teraz mam ostatnią paczkę, która jest nie wiem gdzie, wala się gdzieś i teraz ją otworzę najpierw. Już widzę, zatem Kiełas, dzięki bardzo. Need for Speed Shift na Playa trójkę. Nie mam Shifta na ten, na Playa trójkę. Ej, fajnie, super. E, Paragon jest. W jakim stanie jest płytka? Sprawdźmy to. Płytka w stanie idealnym, bym powiedział. Bardzo ładna płyteczka, super. No instrukcji nie ma, co prawda, ale jakby to mało ważne, bo gra, ja nie zbieram, ja nie zbieram, jakby nie kolekcjonuję aż tak bardzo gier na Playa trójkę, chcę po prostu w nie grać. Także do grania jak znalazł, tak? A może kiedyś instrukcja się trafi, bo to generalnie można dostać, nie? Do Playa trójkę też nie jest takie, nie wiadomo jakie unikatowe, że nie idzie dostać i w ogóle, nie? Można dostać. Także gra Need for Speed Shift. Fajnie, bo mi się ta gra podoba. Ja grałem na, w nią na trzysta sześćdziesiąt kiedyś jak miałem. Także super, Kiełas, dzięki bardzo. Gry, szry, letos, gry. Po polsku masz napisane, a ty po prostu hałwa chyba, dobra. Jeszcze więcej słodyczy, będziemy żreć z Ganińskim z młodym. <laughs> To nie pytajcie, bo nie wiem, ale się dowiem. O, kubek. <laughs> Skorpion, Penchard, Sub-Zero. Jaki kubek. <laughs> Ale miazga, ty, fajny. Penchard E K T. Czcionką jak Mortal Kombat napisane. Ej, niezłe, mega to jest, podoba mi się. Naprawdę fajna rzecz. Dzięki, Kiełasek, super, ej. Będziemy, <laughs> będziemy pić kawę z Mortal Kombat. Mam baterię, teraz mam Mortal Kombat. Dwa kubki, dwie kawy na live'a. W sumie zależy od live'a, nie? Dzięki bardzo, Kiełasek, super, świetna sprawa. I to takie te, jeszcze chyba te z Mortala jedynki, albo dwójki. Także spoko, bardzo mi się, bardzo mi się podoba Kiełasek. Rock in Rio, Iron Maiden Rock in Rio. Czyli to jest po prostu zremasterowane z koncertu Live Rock in Rio, koncert Iron Maiden. Mamy Intro, The Wicker Man, Ghost of the Navigator, Brave New World, Wrathchild, Two Minutes to Midnight, Two Minutes to Midnight, fajne. Blood Brothers, Sign of the Cross, The Mercenary, The Trooper, o, Fajne. Dream of My Mirrors, The Clansman, The Evil That Men Do, Fear of the Dark, Fear of the Dark, świetne tytuły. Iron Maiden, Number of the Beast, też fajne. Hallowed by the Name, Sanctuary, Run to the Hills, Run for Your Life. Świetne, ej, płytki. Do samochodu jak znalazł, panie. Jeden z moich ulubionych zespołów, tak naprawdę. Iron Maiden długi czas nie słuchałem i kupę lat temu tak naprawdę zacząłem ich słuchać i się, kurczę, okazało, że to jest masakra. Nie pamiętam już kiedy zacząłem ich słuchać, ale naprawdę, no dawno temu, nie? No wiadomo, dawno temu. Świetnie, dzięki bardzo, Kiełas. Ale będzie słuchane w samochodzie. Za mało miałeś słodyczy? Masz żryj słodycze. Pieniądze. Słodkie pieniądze dla Pencharda. Jestem bogatym człowiekiem, tylko że grozi mi miażdżyca, cuk-, cukrzyca i ten. Miażdżyca, bo jajka będzie miażdżył mi brzuch. Także te, yy, dziękuję, proszę, cała torba słodyczy. Ja, do... I już ostatnia rzecz dla Pencharda od Kiełaska to jest Back to the Future dwa, czyli y, maszyna, Time Machine, czyli ten samochód dolorean, Do, dolorean y, z, Time, z, z Back to the Future, z Powrotu do przyszłości, dolorean od Jada Toys. Patrzcie, jaki fajny. Ej, ale mega. Szkoda mi go rozpakowywać jest. Naprawdę szkoda, bo on jest zapakowany jeszcze i tak dalej. Świetny, ej, dzięki Kiełas, ale jaja. Wiecie co? Ja go postawię po prostu na półce. Nie będę go rozpakowywał. Gdzieś obok tego postawię, co dostałem od Jarka kiedyś. Kami z, z tym, z tym Stingrayem. Trochę... Trochę na odpindol, ale stoi. Na razie może być, później znajdę mu miejsce inne. Trochę głupio. Dobra, znajdę, znajdę mu inne miejsce. Muszę zrobić po prostu miejsce, bo mi <laughs> brakuje miejsca. To było tyle. Ej, słuchajcie, to jest wszystko, co było w tej paczce. No cóż, trochę tego, trochę tych rzeczy jest. Młody będzie przeszczęśliwy, na pewno, bo do rzeczy, które dostanie, dostanie jeszcze te rzeczy. Jest tego masa, no i tych słodkich, to o człowieku, nie wiem, jak my to zrobimy, jak my to obrobimy, ale jakoś damy radę. Będę się starał, panie, jak, jak, jak potrafię. A potrafię, niestety potrafię i to jest ten minus troszeczkę. Nieważne, to dzięki bardzo, Kiełasek, za prezenciki, dzięki, że pamiętałeś o mnie, o moim młodym. Dobra, dzięki tobie bardzo, Kiełas. Przetestuję dyskietki w swoim czasie Aladynem, dam znać, czy działają i chyba zrobię z tego odcinek, recenzja Aladyna. Dawno nie było recenzji Amigo, także spoko, tak właśnie zrobię chyba. Dzięki tobie, Kiełas. Także dziękuję ci bardzo za Aladyna i za te wszystkie rzeczy. Dobra, także dzięki tobie bardzo, Kiełas. E, wesołych świąt po fakcie troszeczkę, ale zapomniałem kartki wrzucić do paczki, jak tobie wysłałem. Przepraszam, ale wesołych świąt, Kiełas, <laughs> w tym momencie. Wam wszystkim również życzę wesołych świąt troszeczkę po fakcie, ale jednak to szczęśliwego nowego roku, bo chyba się wyrobię. O, o, właśnie, to jest dobra rzecz. No, także dzięki wszystkim za obejrzenie tego odcinka, pozdrawiam was, Penchard i do następnego. Trzymajcie się. Cześć.